Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Piotrente X, a ja witam was bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym filmie, w którym będę mógł sobie z wami porozmawiać, bo z reguły to robię filmy pod muzykę. Zacząłem ten akcent od prawdziwej orężady, od prawdziwego łyku orężady z dawnych lat. Tym filmem chcę wam, chcę cofnąć się do tamtych chwil, yy, dawnych, kiedy jeszcze kombajny nie były tak powszechne, yy, do lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, a nawet przedwojennych. Yy, tym filmem chciałbym pokazać, jak się kiedyś kosiło, że żniwa to nie były bardzo, że nie była to bardzo łatwa praca, że była to żmudna yy, praca, którą robiono z takim namaszczeniem, o którą wręcz dbano jako tradycję. Yy, w tym filmie chciałbym wam pokazać, yy, jak to kiedyś robiono. Z faktem, że jest to w mikroskali, jest to w niewielkiej skali yy, poletko, które jest za mną. Yy, na tym polu jest, był uprawiany jęczmień, jęczmień ozimy. Yy, I na przykładzie żniw jęczmienia ozimego chciałbym wam pokazać, jak kiedyś wyglądała praca na roli. Tak więc przenieśmy się do początku, kiedy to kosiarz z rana bądź pod wieczór szedł na pole i zaczynał koszenie sierpem. Było to odwieczna tradycja, y, która wiąże się z wiekową y, tradycją koszenia zboża sierpem. Było to narzędzie, które jako pierwsze od starożytności służyło jako narzędzie żniwne. W średniowieczu wymyślono kosę jako narzędzie do koszenia zielonek, do koszenia trawy przy sianokosach. Jednak szybko ona zyskała popularność jako narzędzie żniwne. Wielu z was pewnie zna film Konopiejka, Konopielka, czy Konopiejka. Tam jest właśnie śmiesznie, ale tak naprawdę prawdziwie pokazane, jaka niektórych była jeszcze mentalność, czyli Koszenie kosą było czymś nowoczesnym, nowatorskim yy, pod względem jako narzędzia żniwnego. I słynne przysłowie
Kaziu, kosa śmierć ni chuja! Kaziu, zajdź tu, bracie!
bez zbędnego rozwodzenia się serdecznie zapraszam do oglądnięcia tego filmu, w którym nie będę za dużo mówić. Po prostu cofnijmy się razem do tych dawnych, wspaniałych, ale też trudnych czasów. Jak będzie, zobaczymy.
Tutaj, moi drodzy, mamy wylegnięte zboże. Yy, no oczywiście jęczmień wyle, wylegnięty już się do niczego nam nie przyda. Obkosimy dookoła, dookoła pole i dopiero pod włos, yy, w sensie razem z włosem, czyli od tamtej strony, wykoszę ten jęczmień, ponieważ nie ma, nie ma co się yy, męczyć z tym. Także obkaszam dookoła i dopiero wtedy wezmę ten jęczmień.
Moi drodzy, to nie jest takie łatwe wykoszenie upadłego zboża. Powiem wam, że pierwszy raz takie coś robię. Jeżeli robię jakieś błędy, bardzo bym prosił, żebyście mnie poprawili w komentarzach. Pierwszy raz to koszę. Z tym już nic nie zrobię. Yy, zostawię to po prostu na polu, gdzieś z boku. Bo to szkoda. No to już przerośnięte, zgniłe, podgnite zboże, które już puściło nowe zboże. O.